Dzień dobry, Tomasz Regulski, Dom Maklerski TMS Brokers. W trakcie wczorajszej sesji amerykańskiej w notowaniach euro-dolara obserwowaliśmy chwilową korektę wzrostową. Kurs tej pary walutowej znalazł się przez moment ponad poziomem 1,34. Impuls do zwyżki dała publikacja zapisków z ostatniego posiedzenia amerykańskiego Federalnego Komitetu Otwartego Rynku. Z zapisków tych wynika, iż amerykańskie władze monetarne pozostają bardzo łagodnie nastawione do polityki pieniężnej. Niektórzy z przedstawicieli komitetu wręcz ostrzegali przed zbyt wczesnymi podwyżkami stóp procentowych w tym kraju. Dzisiaj euro-dolar powrócił już pod poziom 1,34. Z punktu widzenia analizy technicznej posiada on potencjał do zniżki w okolicy poziomu 1,3330. Dzisiaj z Eurolandu napłynęło już na rynek kilka odczytów wskaźników. Poznaliśmy m.in. finalny odczyt indeksu PMI dla sektora usług. Odczyt ten został zrewidowany nieznacznie w górę, nie miał on jednak wpływu na notowania eurodolara. Podobnie jak rewizja danych o PKB Eurolandu za czwarty kwartał. Dane te zostały zrewidowane nieznacznie w dół. Dzisiaj poznamy jeszcze z Eurolandu, a dokładnie z Niemiec, dane na temat dynamiki zamówień w przemyśle. Na rynku krajowym nie obserwujemy wciąż większych zmian. Kurs pary euro-złoty oscyluje wokół poziomu 3,83. Najbliższe godziny nie powinny przynieść zmiany tej sytuacji. Dziękuję bardzo za uwagę, życzę udanych inwestycji.